Dzisiaj ogólnie Wam pokażę, co sobie kupiłam. Taki mały haul zakupowy. I ogólnie to będą rzeczy, które sobie kupiłam dwa dni temu, trzy dni temu. I dzisiaj będzie jedna rzecz, którą sobie kupiłam. I no, ta dobra. Może zaczniemy od najmniejszej rzeczy. I mi się wydaje, że to jest najmniejsze. Nie pytajcie, czemu jest rozdarte, ale nieważne. To są jakieś... Takie coś na oczy. Aha. To jest... Czemu to jest w kształcie ust? To jest takie coś na oczy, że to się zamraża i jakby masz takie zimne na oczy. Ale też to można chyba na usta. To jeszcze ust. No. I to kosztowało normalnie dziesięć złotych, ale to dostałam w gratisie za dwa złote. Więc no. Dobra. Więc ocena tego dam takie pięć, sześć na dziesięć. Takie średnie. Dobra. Yy, odłożę to sobie tutaj. Ok, kolejną rzeczą to będzie sól do kąpieli bałwanek. On jest mega ładny. On kosztował sześć czterdzieści dziewięć. Yy, o smaku wanilii. Tak pachnie wanilią. I to jest mega fajne. No. Mega ładnie pachnie. I on jest taki, wam powiem, taki, taki drobny, jak faktycznie jak śnieg. Bo sole do kąpieli są takie, takie grubsze, wiecie, takie, takie te kawałki są takie grubsze, a ten jest mega, taki mega drobniutki, więc mi się to podoba. Kupiłam sobie maseczkę na usta i no, sobie kupiłam maseczkę na usta. Taka normalna maseczka na usta. Kolejna rzecz to też maseczka, ale to jest na całą twarz panda. Też w ogóle jest czwarta rzecz. Mi zostały mi jeszcze trzy rzeczy. O nie, jak smutne. Ale dobra, no, więc to czwarta rzecz. I to nawilża. No. Dobra. W ogóle kolejne. Są to takie... Wyciągnę wam to. To, to kosztowało mnie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, trzy złote. Na przecenie. Dobra, czekajcie. No. To jest takie coś, że to się myje usta. I no. Ogólnie mogę trochę smarkać typy, bo jestem chora. Ale już mi przechodzi. Dzisiaj miałam wolne. Było masakra dzisiaj, ale mi przechodzi. Dobra. To mnie kosztowało pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, sześć złotych. To jest tak słodkie. Patyczki do uszu. Różowe w kształcie serduszka. Jezu, jak ja to zobaczyłam, ja to musiałam zabrać. Kupiłam to w Grodzisku w ogóle. No. To kupiłam tutaj. Nie powiem wam, gdzie mieszkam, w jakiej miejscowości. Ale to kupiłam w Dino. To może być w każdym Dino faktycznie. To kupiłam w Sinsayu. To kupiłam w D M. Nie. To nie wiem, zapomniałam. To kupiłam, też zapomniałam. I to też w Sinsayu. To też w Sinsayu kupiłam, więc mega to. Tu ogólnie wam wyciągnę. Patrzcie, tu jest taki normalny, a tu jest taki szpiczasty bardziej. No więc to jest mega fajne. Dobra. Ostatnia rzecz. To kupiłam dzisiaj. Kosztowało mnie to trzydzieści złotych. Ale mega się opłacało. I no, jakby to jest tak piękne, mi się to tak podoba, rozumiecie to? Tam można wnieść telefon. Jezu, patrzcie, jakie to jest piękne. Przecież to jest tak piękne. To jest tak piękne. Ja to, jak ja to zobaczyłam, ja to musiałam kupić. Jakby to się tak pięknie prezentuje, też w środku jest mega ładnie. I no, się zapina też mega łatwo. Ta, ta, ta złota, Jezu, to jest piękne. Jezu, ja, ja jak to zobaczyłam, ja to musiałam tak zniosłam. Ja to musiałam zabrać. Więc to też kupiłam, to kupiłam w, w galerii Poznani, w Poznaniu. I no, w Szefo, koło Lego, tam jak się wchodzi, Sephora, tak to się mówi, jakoś tak. No, więc to jest mega ładne. No, więc wszystko jest fajne. I pokażę wam chyba jeszcze coś mam, poczekajcie. Ja już nic nie mam niestety, co wam mogę pokazać. I jutro dajcie, oczywiście dajcie łapki w górę i subujcie ten kanał, bo chcę bardzo dobić do, ty, tyś, do dwa tysiące subskrypcji. Dobra. No i sobie jeszcze w sumie kupiłam tiktaki, bo no, ja lubię tiktaki. Dobra, tam. Ej. I A S M R. O. Dajcie łapki w górę i pa, widzimy się w kolejnym odcinku.